Talibowie są znani na całym świecie z wojny, terroru i ekstremalnej kontroli. Ale za dowódcami i bojownikami stały kobiety, żony prowadzące ukryte życie, często uwięzione, czasem karane, a czasem zabijane. Żyły w ciszy, związane z mężczyznami rządzącymi przez strach, ale niosły własne prywatne wojny w swoich domach. Dla niektórych ich ostatnie chwile nadeszły w cieniu, brutalne, bezlitosne i zapomniane. Gdy talibowie przejęli kontrolę nad Kabulem we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, Afganistan zmienił się z dnia na dzień. Ruch ten, zrodzony w szkołach religijnych w Pakistanie i ukształtowany przez lata wojny, twierdził, że przyniesie pokój po chaosie wojny domowej. Ale pokój przyszedł kosztem wolności, zwłaszcza dla kobiet. Talibowie egzekwowali swoją wizję prawa szariatu poprzez system policji religijnej, zarządzany przez Ministerstwo Promowania Cnót i Zapobiegania Występkom. Ich zasady dyktowały niemal każdy aspekt życia, a kary były natychmiastowe, często brutalne. Kobiety ponosiły najcięższe brzemię. Zabroniono im chodzić do szkoły, pracować lub nawet pojawiać się w miejscach publicznych bez męskiego opiekuna. Burka, całokształtna zasłona z małą siatką na oczy, znana również jako czadri, stała się obowiązkowa. Wiele rodzin nie mogło sobie na nią pozwolić, ponieważ cena gwałtownie wzrosła wraz z eksplozją popytu. Egzekucja była surowa. Kobiety bez burki ryzykowały biczowanie na ulicach. Niektóre relacje opisują kobiety bite pałkami po kostkach, jeśli choć fragment skóry wystawał spod tkaniny. Ciche mówienie w miejscach publicznych, śmiech lub chodzenie samotnie mogło przynieść karę od policji religijnej, która patrolowała ulice uzbrojona w bicze i karabiny. Dla każdej matki, której dziecko zachorowało późną nocą, bez męża, brata lub syna do eskorty, stała przed okrutnym wyborem: ryzykować wyjście samotnie i zostać pobitą lub pozwolić dziecku cierpieć bez opieki medycznej. Niektóre wybierały ryzyko i płaciły życiem. Raporty praw człowieka opisują przypadki, w których kobiety desperacko próbujące dotrzeć do lekarza były zatrzymywane, atakowane lub nawet zastrzelone przez strażników za naruszenie zasad. Jedna kobieta, niosąca gorączkujące niemowlę, została zastrzelona z bliskiej odległości przez bojownika talibów. Ona i jej dziecko ledwo przeżyły, ponieważ sąsiedzi wynieśli ich i ukryli. Takie historie szerzyły strach w społecznościach, pozostawiając wiele kobiet uwięzionych w domach, nawet w nagłych wypadkach. Edukacja załamała się niemal natychmiast. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku większość nauczycieli w Afganistanie stanowiły kobiety, a gdy talibowie zakazali szkół dla dziewcząt, zwolnili również te nauczycielki. Oznaczało to, że edukacja chłopców również ucierpiała, ponieważ nie było wystarczającej liczby nauczycieli mężczyzn, by wypełnić lukę. UNICEF szacował, że do dwa tysiące roku mniej niż trzy procent afgańskich dziewcząt otrzymywało jakiekolwiek formalne wykształcenie.
Wskaźniki alfabetyzacji chłopców również spadły. Nauczyciele próbujący kontynuować tajne lekcje byli w ciągłym ryzyku. Nawet kobiety w potężnych gospodarstwach domowych nie były oszczędzane. Żony przywódców talibów mieszkały w strzeżonych kompleksach, gdzie okna były pomalowane lub zakryte prześcieradłami, aby nikt nie mógł zajrzeć do środka. Zabroniono im rozmawiać z służbą, sąsiadami lub kimkolwiek spoza najbliższej rodziny. Surowe zasady domowe zakazywały biżuterii, muzyki, fotografii lub śmiechu, który mógł być słyszany poza murami. W niektórych przypadkach nawet żeńskie krewniaczki urzędników talibów musiały prosić o pozwolenie na wyjście poza kompleks. Izolacja była całkowita, a wiele z tych kobiet żyło w ciszy i depresji, z niewielką możliwością ucieczki od uwięzienia. Ta izolacja rozciągała się na grupy mniejszościowe, takie jak Hazarowie, gdzie kobiety spotykały się z dodatkową ukierunkowaną przemocą pod rządami talibów. Ale ich cierpienie nie pozostało niezauważone. Rewolucyjne Stowarzyszenie Kobiet Afganistanu, RAWA, przemycało kamery do Kabulu, ryzykując życie, by filmować publiczne egzekucje, bicie i chłosty przeprowadzane na stadionach. Przenosili te nagrania do Pakistanu, gdzie były publikowane w podziemnych gazetach, a później udostępniane online, stając się jednymi z pierwszych wizualnych dowodów na brutalność talibów widzianymi przez świat zewnętrzny. Ich tajne raporty dokumentowały, jak kobiety były kamienowane na śmierć za cudzołóstwo, egzekutowane za rzekomą niemoralność i chłostane publicznie za pokazywanie nadgarstków lub noszenie butów wydających dźwięk podczas chodzenia. RAWA kontynuuje swoją pracę do dziś, dokumentując trwające nadużycia pod obecnym reżimem talibów. Do dwa tysiące pierwszego roku pięć lat rządów talibów pozostawiło Afganistan w ruinie, nie tylko w wojnie, ale także w godności ludzkiej. Rodziny głodowały, gdy wdowy, niezdolne do pracy, walczyły o nakarmienie dzieci. Gdy talibowie stracili Kabul pod koniec dwa tysiące pierwszego roku, wszystko zmieniło się z dnia na dzień. Ich bojownicy porzucili broń, przywódcy zniknęli w górach, a ich system kontroli zawalił się. Ale ich żony i dzieci nadal niosły brzemię przetrwania. Gdziekolwiek mężczyźni szli, do jaskiń w Kandaharze, do plemiennych wiosek w Helmandzie lub przez granicę do Pakistanu, ich rodziny podążały w wygnaniu i niepewności. Dla wielu Pakistan stał się pierwszym schronieniem. Miasta takie jak Kweta i Peszawar były pełne uchodźców z Afganistanu, a wśród nich rodziny talibów próbujące się wtopić. Ukrywali się na widoku, wynajmując małe domy lub przebywając w tajnych, bezpiecznych domach opłacanych przez sympatyków talibów. Te bezpieczne domy były często ciasne, z wieloma rodzinami mieszkającymi pod jednym dachem, zawsze z zasuniętymi zasłonami i cichymi głosami. Kobiety rzadko wychodziły.
Gdy to robiły, nosiły ciężkie zasłony i milczały, obawiając się, że nawet zły akcent lub jedno nieostrożne słowo mogłoby je ujawnić. Życie w ukryciu oznaczało ciągły ruch. Przywództwo talibów rzadko przebywało w jednym miejscu, a żony często były pozostawiane w nieznanych dzielnicach, czekając na tajne wiadomości. Rodziny czasem były rozdzielane na miesiące lub nawet lata. Dzieci dorastały nie wiedząc, czy ich ojcowie żyją, czy umarli. Matki, często młode i niedoświadczone, były pozostawiane do zarządzania wszystkim, podczas gdy mężowie przemieszczali się między kompleksami, by uniknąć ataków dronów i nalotów. Niektóre kobiety próbowały przemieszczać się między Afganistanem a Pakistanem, by połączyć się z mężami. Często polegały na przemytnikach, przekupywały strażników granicznych lub nosiły fałszywe papiery. Jeśli złapane, konsekwencje to przesłuchania, zatrzymania lub przekazanie do afgańskiego lub amerykańskiego wywiadu. Dla kobiet wychowanych w surowych gospodarstwach talibów, nagle zmuszonych do nawigowania tych niebezpiecznych przejść z dziećmi, było to przerażające. Tymczasem wojna podążała za nimi wszędzie. Siły amerykańskie i afgańskie aktywnie celowały w dowódców talibów, a żony często stawały się pośrednimi ofiarami. Nocne naloty oznaczały drzwi wykopane bez ostrzeżenia, domy rozszarpane, a kobiety pozostawione w terrorze. Dzieci cierpiały w ciszy. Wiele nigdy nie uczęszczało do zwykłych szkół, ponieważ zbyt ryzykowne było rejestrowanie ich imion. Zamiast tego uczyły się w tajnych madrasach powiązanych z sieciami talibów lub były nauczane w domu szeptem. Dorastając w ukryciu, wcześnie uczyły się, że przetrwanie oznacza ciszę. Niektóre stawały się posłańcami, niosąc notatki lub pieniądze, ponieważ dorośli budzili zbyt wiele podejrzeń. Do połowy lat dwa tysiące. Całe pokolenia dzieci talibów były kształtowane przez to ukryte istnienie. Ta era stała się znana jako wojna w cieniu talibów. Podczas gdy mężczyźni walczyli bitwy z bronią w górach lub kierowali powstaniem z tła, ich żony i dzieci prowadziły inny rodzaj wojny. Przez lata urzędnicy amerykańscy wierzyli, że jeśli chcą osłabić talibów, muszą uderzyć w ich przywódców w ich bezpiecznych schronieniach. Te obejmowały plemienne obszary Pakistanu, takie jak południowy i północny Waziristan, które były nierówne, pełne gór, dolin i wiosek z glinianymi murami. Były to miejsca, gdzie pakistańska armia często miała trudności z dotarciem, ale gdzie bojownicy talibów i Al-Kaidy znajdowali idealne kryjówki. Dlatego do dwa tysiące dziewiątego roku ataki dronów stały się główną bronią, na którą polegały Stany Zjednoczone w tych obszarach. Te ataki nie tylko celowały w przywódców, ale także powodowały ofiary wśród cywilów, w tym członków rodzin, podkreślając szerszy koszt ludzki takich operacji. Jednym z przywódców był Bejtullah Mehsud, najpotężniejszy dowódca pakistańskich talibów.
Wzbił się na szczyt władzy szybko po dwa tysiące czwartym roku i zbudował przerażającą reputację. Jego grupa przeprowadzała zamachy bombowe w dużych miastach jak Islamabad, Lahore i Peszawar. Celowali w posterunki policji, punkty kontrolne armii i nawet zatłoczone rynki. Ataki samobójcze stały się jego znakiem rozpoznawczym. Między dwa tysiące siódmym a dwa tysiące dziewiątym rokiem setki Pakistańczyków zginęły w atakach powiązanych z jego siecią. Rząd pakistański nazwał go swoim wrogiem numer jeden, a Waszyngton wyznaczył nagrodę pięć milionów dolarów za jego głowę. Ale zbrodnia, która uczyniła go najbardziej niesławnym, to zamach na Benazir Bhutto w grudniu dwa tysiące siódmego roku. Właśnie wróciła z wygnania i była postrzegana jako nadzieja Pakistanu na demokrację. Gdy została zabita w Rawalpindi po wiecu, podejrzenia natychmiast spadły na Bejtullaha Mehsuda. Chociaż zaprzeczał, raporty wywiadowcze sugerowały, że jego ludzie stali za spiskiem. Ten pojedynczy akt uczynił go głównym celem zarówno dla Pakistanu, jak i Stanów Zjednoczonych. Do lata dwa tysiące dziewiątego roku Mehsud był poważnie chory. Uważano, że miał problemy z nerkami, a niektóre raporty mówiły, że był cukrzykiem. Niezdolny do dużego poruszania się, przebywał w kompleksie teścia w małej wiosce Zangra w południowym Waziristanie. Jego młoda żona opiekowała się nim w tym czasie, przebywając blisko jego łóżka. W nocy piątego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku amerykański dron pojawił się na niebie nad Zangrą. Te drony były kontrolowane z tysięcy mil odległości, często z baz amerykańskich w Nevadzie. Piloci i analitycy oglądali transmisję wideo w czasie rzeczywistym, gdy samolot unosił się nad podejrzanymi kryjówkami bojowników. Gdy wywiad potwierdził, że Mehsud jest wewnątrz, dron wystrzelił dwa pociski Hellfire bezpośrednio w kompleks. Pociski uderzyły z zabójczą precyzją. Pierwszy wybuch rozerwał główny budynek, podczas gdy drugi zapewnił całkowite zniszczenie. Dach zawalił się natychmiast, grzebiąc wszystkich wewnątrz pod ciężkimi gruzami. Bejtullah Mehsud zginął na miejscu, niezdolny do ucieczki. Jego żona, która się nim opiekowała, została zabita tuż obok niego. Późniejsze raporty mówiły, że nie miała szans na przeżycie, ponieważ dach zmiażdżył ją niemal natychmiast. Jej imię nigdy nie zostało upublicznione, a prawie nic o jej życiu nie stało się znane poza kręgiem rodziny. W wielu tradycjach plemiennych tożsamość kobiet jest trzymana w tajemnicy, więc pozostała bezimienna w oficjalnych zapisach. Ale nawet bez imienia jej śmierć niosła ogromne symboliczne znaczenie. Stała się pierwszą znaną żoną przywódcy talibów, potwierdzoną jako zabita w amerykańskim ataku dronem. Dla Stanów Zjednoczonych zabicie Mehsuda było wielkim sukcesem. Jego śmierć była świętowana w Waszyngtonie jako wielkie zwycięstwo w walce z terroryzmem.
Ale dla talibów była to zarówno strata, jak i ostrzeżenie. Podobne ataki kontynuowano, czasem wpływając na rodziny innych przywódców, choć konkretne przypadki pozostają niedoreportowane z powodu tajnego charakteru tych operacji. Do dwa tysiące szesnastego roku inne imię stało się jednym z najbardziej przerażających w Pakistanie i Afganistanie. Mullah Fazlullah. Nie był tylko kolejnym dowódcą talibów, kiedyś rządził całą doliną. W dolinie Swat między dwa tysiące siódmym a dwa tysiące dziewiątym rokiem egzekwował swoją kontrolę z ekstremalną brutalnością. Zakazał muzyki, zmuszał mężczyzn do zapuszczania bród, niszczył sklepy wideo i najbardziej słynnie zamykał szkoły dla dziewcząt. Jego audycje radiowe przyniosły mu przydomek Mullah Radio, ponieważ noc po nocy używał fal eteru do grożenia przeciwnikom i szerzenia propagandy. Zwykli wieśniacy żyli w strachu przed jego rozkazami, wiedząc, że nieposłuszeństwo mogło prowadzić do publicznych egzekucji lub chłost. Z tego powodu szybko wspiął się na szczyt listy najbardziej poszukiwanych w Pakistanie. Gdy uciekł z Swat po dużej operacji pakistańskiej armii w dwa tysiące dziewiątym roku, odbudował swoje siły po drugiej stronie granicy w Afganistanie. Stamtąd planował zamachy bombowe, ataki na siły bezpieczeństwa i nawet szokującą próbę zamachu na Malalę Yousafzai w dwa tysiące dwunastym roku. Do dwa tysiące trzynastego roku został oficjalnie mianowany szefem Tehrik-i Taliban Pakistan, czyniąc go jednym z najbardziej niebezpiecznych ludzi w regionie. Stany Zjednoczone i Pakistan poświęciły ogromne zasoby na polowanie na niego. Ataki dronów celowały w jego kryjówki w plemiennych obszarach Pakistanu i wschodnim Afganistanie. Plotki o jego śmierci pojawiały się prawie co roku, tylko po to, by się ponownie pojawił. Stał się znany jako postać, która mogła jakoś uciec nawet przed najbardziej precyzyjnymi atakami. Fazlullah ostatecznie został zabity w amerykańskim ataku dronem piętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku w prowincji Kunar w Afganistanie, wraz z kilkoma dowódcami, choć szczegóły dotyczące obecnych członków rodziny pozostają niejasne. To właśnie podczas jednego z tych ataków powietrznych w dwa tysiące szesnastym roku pojawiły się raporty o jego żonie. Lokalne media twierdziły, że była wewnątrz kompleksu, gdy spadły bomby. Początkowe raporty mówiły, że zginęła wraz z innymi członkami rodziny. Pakistańskie gazety i telewizja powtarzały historię z pewnością i wielu wierzyło, że to prawda. W końcu żony przywódców talibów zwykle dzieliły kryjówki swoich mężów, a gdy mężczyźni byli celem, ich rodziny często dzieliły ten sam los. Przez jakiś czas jej śmierć była przyjmowana za fakt. Analitycy i urzędnicy cytowali ją jako kolejny przykład ubocznych szkód w wojnie dronowej. Niektórzy nawet spekulowali, że strata mogłaby osłabić determinację Fazlullaha, ponieważ wielu przywódców bojowników reagowało silnie, gdy ginęli członkowie rodziny. Ale za nagłówkami prawda była o wiele bardziej skomplikowana. Rok później, w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku, jej imię pojawiło się w nieoczekiwanym miejscu.
Magazyn dla kobiet talibów o nazwie Sunnati Kaula opublikował wywiad z nią. Sam magazyn był rzadką i niepokojącą publikacją. Był zaprojektowany specjalnie dla kobiet w kręgach ekstremistycznych, zachęcając je do wspierania sprawy talibów. W jego stronach pojawiła się jej historia w szczegółach. Opisała swoje małżeństwo z Fazlullahem, trudności życia w ukryciu i jak kontynuowała obowiązki żony i matki mimo ciągłych relokacji. Ten wywiad był szokiem. Nie tylko dowodził, że żyje, ale także ujawniał, jak głęboko zaangażowana nadal była w świat talibów. Podczas gdy talibowie często zaprzeczali celowaniu w rodziny, takie incydenty podkreślały ryzyka, jakim podlegały żony przywódców, nawet gdy grupa twierdziła, że chroni tradycyjne wartości. Chociaż niektóre żony przywódców talibów spotkały tragiczne końce w przeszłości poprzez ataki dronów i naloty, ryzyka dla kobiet pod wpływem talibów utrzymywały się i nasilały po tym, jak grupa odzyskała władzę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, rozciągając się poza rodziny przywódców, by wpływać na szersze społeczeństwo w głęboki sposób. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kobiety znalazły się ponownie w ryzyku, gdy talibowie ponownie przejęli władzę po wycofaniu się U S A z Afganistanu. W ciągu dni Kabul padł, a stare lęki z lat dziewięćdziesiątych wróciły. Rodziny obawiały się, że ich córki mogą być zabrane przez urzędników talibów jako żony, praktyka, którą grupa stosowała podczas wcześniejszych rządów. Dla afgańskich rodzin ten strach nie był wymyślony. Raporty zaczęły pojawiać się z prowincji takich jak Takhar, Kunduz i Gor, że dowódcy talibów sporządzali listy niezamężnych kobiet w wieku od piętnastu do czterdziestu pięciu lat. Te listy często były dostarczane starszym wioski z rozkazami, że córki muszą być wydane. Rodziny, które odmawiały, spotykały się z groźbami, a w niektórych przypadkach biciem lub uwięzieniem. W obszarach wiejskich, gdzie władza talibów była absolutna, wiele kobiet było zmuszanych do małżeństw z bojownikami jako sposób na zapewnienie lojalności lub nagradzanie żołnierzy za służbę. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku świadkowie zgłosili co najmniej pięćdziesiąt osiem takich wymuszonych małżeństw w ośmiu prowincjach, pogarszając już i tak tragiczną sytuację dla kobiet i dziewcząt. Jeden z najbardziej niepokojących i dobrze udokumentowanych przypadków zdarzył się zaledwie kilka miesięcy później. Dotyczył młodej kobiety o imieniu Elaha, dwudziestopięcioletniej studentki medycyny z Kabulu. Nie była zwykłą obywatelką, była córką generała Abdula Rahmana Rahmaniego, wysokiego oficera w afgańskich siłach powietrznych, który blisko współpracował z wojskiem U S A. To połączenie czyniło ją celem. Dla talibów zmuszenie takiej kobiety do małżeństwa nie chodziło tylko o kontrolę, ale także o upokorzenie rodzin byłych urzędników, którzy I A M się opierali. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku agenci wywiadu talibów porwali ją.
Została zmuszona do poślubienia Kari Saeda Kostiego, byłego rzecznika Ministerstwa Spraw Wewnętrznych talibów. Kosty był potężnym człowiekiem w nowym reżimie, a Elaha nie miała sposobu na opór. Została odcięta od rodziny i pozbawiona wolności. To, co czyniło jej przypadek jeszcze bardziej szokującym, to fakt, że pochodziła z szanowanego i wykształconego środowiska. Marzyła o ukończeniu studiów medycznych, ale teraz została zredukowana do życia jako więzień w domu dowódcy talibów. Jej historia rozprzestrzeniła się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy udało jej się nagrać filmy i podzielić się nimi z aktywistami. W filmach pokazała siniaki na twarzy i blizny na ciele. Dla kobiety w Afganistanie to było prawie nie do pomyślenia. Rządy talibów uciszyły niemal każdy kobiecy głos. Otwarte oskarżenie dowódcy talibów było uważane za bunt, który mógł łatwo prowadzić do śmierci. Jej filmy rozprzestrzeniły się szybko. W ciągu godzin klipy pojawiły się na Twitterze, Facebooku i WhatsAppie. Afgańczycy w kraju szeptali o tym, podczas gdy międzynarodowi aktywiści i dziennikarze zaczęli szeroko dzielić się jej historią. Dla wielu kobiet w Afganistanie był to pierwszy raz, gdy widziały kogoś z wnętrza systemu talibów mówiącego tak bezpośrednio o nadużyciach. Ale to, co wyglądało na krok ku wolności, było w rzeczywistości początkiem innego koszmaru. Do września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku agenci wywiadu talibów wytropili ją. Wdarli się do miejsca, w którym się ukrywała, aresztowali ją i zaciągnęli do jednego z ich tajnych centrów zatrzymań w Kabulu. To nie były zwykłe więzienia, gdzie prawnicy lub rodziny mogli odwiedzać. Zamiast tego były to mroczne kompleksy zarządzane bezpośrednio przez wywiad talibów, z dala od publicznej kontroli. Kobiety oskarżone o niemoralność, ludzie krytykujący talibów online i ktokolwiek uważany za polityczne zagrożenie byli tam zabierani. Raz wewnątrz byli odcięci od świata, bez oficjalnego zapisu aresztowania. Rodzina Elahy desperacko jej szukała. Kontaktowali się z lokalnymi urzędnikami i pytali o informacje, ale talibowie zaprzeczali, że ją trzymają. W rzeczywistości zniknęła w systemie zaprojektowanym do wymazywania ludzi. Od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spędziła sto pięćdziesiąt sześć dni w jednym z tych ośrodków. Później, gdy mogła znów mówić, opisała horrory, z którymi się zmierzyła. Strażnicy bili ją regularnie. Czasem kijami, czasem kolbami karabinów. Innym razem odmawiano jej jedzenia i wody przez dni. Przesłuchujący przywiązywali ją do krzeseł i razili prądem za pomocą drutów, żądając, by przyznała się do pracy z zagranicznymi agentami. Talibowie oskarżali ją o bycie częścią spisku przeciwko nim, po prostu dlatego, że się odezwała. Jej zdrowie zaczęło się załamywać.
Szybko traciła na wadze, jej ciało słabło, a stan psychiczny pogarszał się pod ciągłym nadużyciem. Każdy dzień w ośrodku wydawał się jak ostatni. Inni zatrzymani, trzymani za mówienie przeciwko zasadom talibów, dzielili podobne losy. Niektórzy nigdy więcej nie zostali widziani. Jednak nawet w tych warunkach Elaha trzymała się małego kawałka nadziei. Odmawiała wierzyć, że to więzienie będzie końcem jej życia. Ta krucha nadzieja stała się jej siłą. Jakoś w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku udało jej się uciec z aresztu talibów. Dokładne szczegóły pozostają ukryte. Prawdopodobnie dlatego, że ich ujawnienie mogłoby zagrozić innym, którzy jej pomogli. Wiadomo, że jej ucieczka wymagała niesamowitej odwagi, ponieważ więzienia talibów były ściśle strzeżone, a każdy złapany na pomocy więźniowi ryzykował egzekucję. Gdy w końcu się uwolniła, było to nic innego jak cud. Przetrwała miesiące systematycznych tortur wewnątrz jednego z najbardziej tajnych ramion rządów talibów i przeżyła, by opowiedzieć światu, co tam się działo. Jej przetrwanie było niezwykłe, ponieważ bardzo niewiele kobiet w jej pozycji było w stanie opowiedzieć swoje historie. W większości przypadków cierpienie wymuszonych żon lub więźniów talibów pozostawało ukryte. Te kobiety były cichymi ofiarami systemu, który traktował je jak cienie, pozostawiając blizny, których historia może nigdy w pełni nie odkryć. Stanem na dwa tysiące dwudziesty piąty rok sytuacja się pogorszyła, z raportami o nasilonych represjach wobec praw kobiet, w tym całkowitym zakazem pracy kobiet dla międzynarodowych N G O i uczęszczania na uniwersytety od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To przyczyniło się do kryzysu zdrowia psychicznego z falą samobójstw wśród kobiet powiązanych z ubóstwem, przemocą domową, wymuszonymi małżeństwami i traumą po zatrzymaniu. Afganistan stał się jednym z nielicznych krajów, gdzie więcej kobiet niż mężczyzn umiera przez samobójstwo, z przypadkami nadal rosnącymi przez dwa tysiące dwudziesty czwarty i w dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jak udokumentowane przez organizacje takie jak Human Rights Watch i lokalne media.